Choroba Cushinga. Choroba Cushinga jest najczęstszą endogenną, czyli wewnętrzną przyczyną zespołu Cushinga. Odpowiada za około osiemdziesiąt procent przypadków. W chorobie Cushinga przysadka produkuje za dużo A C T H, czyli hormonu adrenokortykotropowego. A C T H z kolei stymuluje nadnercza do produkcji kortyzolu. Nadmiar kortyzolu we krwi nazywa się hiperkortyzolemią. Statystycznie choroba jest spotykana najczęściej w wieku od dwudziestu do trzydziestu lat. Kobiety chorują około sześć razy częściej, natomiast u mężczyzn choroba ma cięższy przebieg. Najczęstszą przyczyną jest gruczolak przysadki, czyli łagodny nowotwór. W dziewięćdziesięciu procentach jest to mikrogruczolak, czyli guz do jednego centymetra. Inną przyczyną jest zespół M E N jeden, czyli zespół mnogich nowotworów wydzielania wewnętrznego typu jeden. Zespół M E N jeden charakteryzuje się nadczynnością przytarczyc, a także nowotworami przysadki i trzustki. Jeszcze jedną przyczyną może być rozrost komórek kortykotropowych i rak przysadki. Objawy choroby Cushinga są takie same jak w zespole Cushinga, czyli otyłość centralna z nagromadzeniem tkanki tłuszczowej na twarzy, tułowiu i brzuchu, zanik mięśni kończyn dolnych i górnych, zaczerwienienie twarzy nazywane inaczej pletorą, podwyższone ciśnienie tętnicze. Dodatkowo przy makrogruczolaku, czyli guzie powyżej jednego centymetra, mogą pojawić się takie objawy jak bóle głowy i zaburzenia widzenia. W diagnostyce pierwszym etapem powinno być ustalenie, czy pacjent przyjmuje glikokortykosteroidy, w skrócie G K S, ponieważ egzogenne, czyli zewnętrznie przyjmowane glikokortykosteroidy są najczęstszą przyczyną zespołu Cushinga. Po wykluczeniu egzogennej przyczyny zespołu Cushinga można zacząć diagnostykę w kierunku choroby Cushinga i szukania endogennej przyczyny. W tym celu wykonuje się test D X M, czyli test hamowania z użyciem jednego miligrama deksametazonu. Tabletkę D X M podaje się wieczorem przed snem, następnie sprawdza się stężenie kortyzolu we krwi z rana. U zdrowej osoby deksametazon spowoduje zmniejszenie stężenia kortyzolu we krwi i będzie on poniżej normy. Stężenie kortyzolu poniżej jeden przecinek osiem miligrama na decylitr pozwala na wykluczenie choroby Cushinga. Jeżeli jest powyżej tej wartości, wskazana jest dalsza diagnostyka w kierunku choroby Cushinga. Za złoty standard w diagnostyce różnicowej dla określenia, czy mamy do czynienia z A C T H zależną czy A C T H niezależną hiperkortyzolemią, jest test Lidla. To sześciodniowy test hamowania deksametazonem z małą, czyli do dwóch miligramów i z dużą, czyli do ośmiu miligramów dawką deksametazonu. Innym badaniem jest stwierdzenie zwiększenia stężenia kortyzolu w godzinach wieczornych, w ślinie lub w dziennej zbiórce moczu.
Dodatkowym badaniem jest M R, czyli rezonans magnetyczny przysadki mózgowej, w celu uwidocznienia gruczolaka, który jest najczęstszą przyczyną choroby Cushinga. Podstawowym leczeniem jest leczenie operacyjne, czyli usunięcie gruczolaka przysadki mózgowej. Najczęściej wykonuje się operację przezklinową, czyli przez nos. Przed operacją stosuje się leczenie farmakologiczne, w którym podaje się inhibitory steroidogenezy, na przykład ketokonazol. Leczenie farmakologiczne może być również wskazane, gdy operacja jest przeciwwskazana lub nieskuteczna. Skuteczność operacji wynosi ponad dziewięćdziesiąt procent. U około dwudziestu procent chorych dochodzi do nawrotu choroby. Jeżeli mamy do czynienia z aktywną fazą choroby, to zwiększa ona śmiertelność czterokrotnie, a pięcioletnie przeżycie wynosi wtedy pięćdziesiąt procent.